Zaczniemy sobie dzisiaj, moi drodzy, od ogarnięcia sytuacji po weselu, czyli od sprzedania prezentów, które dostaliśmy. <laughs> No bo akurat dostajemy takie prezenty, że one nam się nie przydadzą, ale okej, pieniążki zawsze na propsie. Jak widzicie, Antosia wniosła w wianie pianino, nie, Boże, fortepian. Chciałam kupić pianino zamiast fortepianu, bo mi się po prostu fortepian nie mieścił tutaj nigdzie, w żadnym pomieszczeniu. Musiałam przebudować troszeczkę piętro, żeby w ogóle móc gdzieś go wstawić. Chciałam kupić pianino, ale mi się żadne nie podobało, więc stwierdziłam, że zostanę przy fortepianie i na razie będzie tak, a najwyżej potem troszeczkę zmienimy, przebudujemy czy coś. Tu będzie taki mały pokoik dla ewentualnych dzieci, właściwie dla ewentualnego dziecka małego, póki będzie toddlerkiem, to tutaj mu starczy. Zuzia pewnie i tak niedługo się wyprowadzi, tak sądzę, zresztą ona ma niedługo urodziny, więc no na razie będzie sobie tutaj mieszkać, póki małe będzie toddlerkiem i póki się nie wyprowadzi. Jak się wyprowadzi, a małe toddlerstwo dorośnie, to po prostu wymieni się pokojami z Zuzią, albo jakoś tak zobaczymy. Być może po prostu w ogóle trochę to piętro przebuduję. Co my tu mamy, co my tu mamy? A, widzicie, kolejna rzecz, którą koniecznie muszę zrobić, zanim zacznę w ogóle rozgrywkę, to jest spłata kredytu, bo już możemy, 11 tysięcy odejmuję, czyli zostaje 5240, 244. Done. Kwestie finansowe mamy ogarnięte i załatwione, w związku z czym myślę, że możemy zacząć nowy dzień u Borejków. Jest godzina 6. I widzę, że małe już wstało. Tutaj widzę, że mogę Was wszystkich już pobudzić, bo czujecie się dobrze. Mamy zapewne jakieś resztki, które zostały. Wyrzuć proszę Cię zepsute jedzenie, a ja tu sobie zobaczę, co tu mamy, żeby nie marnować i po prostu zjemy coś, co zostało. I może właśnie usiądźcie sobie tutaj wszyscy i zjedzcie śniadanie pierwsze po weselu. Pawełku kochany, co tobie jest, co tobie się nie podoba? Technofob i... No ale jak? No przecież jesteś w domu. Co ty domatorze ty? Dobra, mam nadzieję, moi kochani, że wam smakuje. Zuziu, czy ty masz odrobione lekcje? Bo ja nawet szczerze mówiąc nie wiem. Dobrze, masz odrobione, bo ona ma niestety bardzo kiepskie wyniki w szkole. Ja mam nadzieję, że po dzisiejszej wizycie w szkole jej się troszeczkę sytuacja poprawi, żeby chociaż na trójeczce skończyła, no. I zdobądź najlepszego przyjaciela. Tak, tym też się będziemy niedługo zajmować. Gdzie ty jesteś, kochana? Ty miałaś też coś zjeść. Chodź tutaj, weź sobie tej szynki, weź porcję. O, moi kochani, mamy, będzie toddlerek, będzie.
Jest, są poranne mdłości, więc jednak się udało. No, Paweł, szybko ci poszło. Szybko ci poszło. <laughs> Ale okej, no fajnie, będą nowi Borejkowie. Nawet nie wiem jak, nawet nie wiecie, jak ja się cieszę. No ja cię wyślę do robienia mebli, bo ty niedługo się mi postarzejesz, a musisz tutaj zarobić, bo jak znam twojego syna, to on za specjalnie, wiecie, nie ogarnie sytuacji. Właśnie, bo Paweł powinien rozpocząć pracę, ale ja się poważnie zastanawiam jaką. Bo on może zacząć jako artysta sceniczny i potem iść w kierunku muzyka, tylko że to jest wszystko, kurczę, w kierunku pianina, a on się skupił na skrzypcach. Zastanawiam się, czy on powinien po prostu pisać, wiecie, muzykę na te skrzypce i na niej się skupiać i ją sprzedawać. A czemu nie możesz kontynuować? Aha, skrzypce zgubiłeś. Ojoj, mamy problem. Nie wiem, co zrobiłeś ze skrzypcami. Aha, zostawiłaś śmieci i poszłaś do szkoły. No dobra. Mama sprzątnie. I od razu wymieni wodę i odłoży pranie. A tobie trzeba te skrzypce znaleźć, bo gdzieś je zgubiłeś. Jezu, co tu się w ogóle porobiło? O matko, jaki syf! Paweł, weź to ogarnij. Coś tu naprawiałeś? A to odzyskaj części, a potem... O, szperaj, a nie możesz wyrzucić śmieci, bo nie mamy śmietnika. Co? Serio? Mi się wydawało, że ja wstawiałam tu gdzieś śmietnik i że był. No dobra, nie mamy, to trzeba kupić. Okej, mam nadzieję, że tutaj się dostaniesz. A wiecie co, tak sobie pomyślałam jeszcze, że dobrze by było, żeby oni mieli wyjście kuchenne. Więc ja tu zrobię przebudówkę później, żeby mieli wyjście gdzieś, no gdzieś tu na tyły, żeby nie musieli latać tak całkiem dookoła. Także coś tutaj jeszcze pokombinuję i przebuduję, ale to później. Dobrze, kupimy mu te zwykłe, tanie skrzypce na razie, bo on wcześniej miał takie, wiecie, robione zupełnie przez tatusia zrobione, ale myślę, że no w tym momencie, jak on już ukończył studia, to niech on ma, tak, kontynuuj ludową przyśpiewkę, niech ma porządne skrzypce, jeszcze nie skrzypce wirtuoza, do tego dojdziemy, no na razie nas po prostu nie stać na skrzypce wirtuoza. Także mój drogi, zarabiaj, zarabiaj tą swoją muzyką, a ja się zastanowię, czy cię zatrudnić, czy po prostu właśnie będziesz sobie tworzył muzykę i twoja żona będzie tworzyła muzykę i będziecie sobie na tantiemach zarabiali, no zobaczymy. No bo wiecie, no ona tam, no to ona właściwie też może, no zawsze może sprzedać albo pod nazwiskiem męża, albo pod pseudonimem męskim, czemu nie?
Nie będę, wiecie, tutaj się upierać, że jako kobieta ona nie może w ogóle nic tutaj robić. Nie może podjąć pracy, tak? Z kariery konkretnej, ale zarabiać na utworach, czemu nie? Tak, widzę, że tatuś tutaj już zrobił mebel, to zrobi jeszcze jeden. No i wam zrobiłam właśnie latania do tego śmietnika, no nic. Co my dzisiaj będziemy robić, kochani? No dzisiaj jest kolejny ważny dzień, ponieważ państwo Borejkowie dzisiaj mają urodziny i przechodzą w wiek emerytalny. Nareszcie. <laughs> Nie, no nie. Wiecie co, no ja jestem strasznie ciekawa, jak oni będą wyglądać jako dziadkowie. Ja ich troszeczkę jakby przedłużyłam im tą dorosłość i to życie, wiecie, jako młodzi simowie. Waldemarowi w szczególności po prostu zrobiłam to w ten sposób, że ponieważ Paulina przez to, że była w ciąży, no to się nie starzała i miała więcej dni, to ja część, jakby połowę jej dni oddałam Waldemarowi. I dlatego oni mają urodziny jednocześnie. Tak pomyślałam, że to jest fair i w porządku, żeby oni właśnie w ten sposób sobie, no żeby to tak rozwiązać, że wiecie, nie żeby Waldemar tutaj nam bardzo dużo, bardzo szybko, szybciej niż Paulina odszedł z tego simowego świata, tylko właśnie chciałam im dać więcej możliwości, więcej czasu. Wizyta dyrektora. Zignoruj. Dzisiaj będą urodziny. No ja wiem, że ja robię urodziny cały czas tym tortem z McDonalda, takim wiecznym i nieskończonym. I pomyślałam, że Tośka mogłaby upiec ciasto. Ale z drugiej strony pomyślałam, że ta tradycja robienia tego cały czas tym samym tortem, przynajmniej do końca życia Pauliny i Waldemara, to jednak jest, wiecie, to chyba jednak ma trochę sensu, więc myślę, że na razie jeszcze dzisiaj ten tort będzie w użyciu i może go wreszcie zjemy. Albo nie wiem. Weź poznaj kota, bo nie miałaś z nim kontaktu, pogłaszcz go, tak. Jak tobie idzie granie, Pawełku? Nie mam zielonego pojęcia, jak ci idzie, ponieważ gram bez głosu, w sensie nie mam słuchawek na uszach, bo jak słyszę Simsy, to nie mogę się skupić na tym, co do was mówię i po prostu totalnie lamię jeszcze bardziej niż zwykle. Och, ty potrzebujesz kontaktu z ludźmi. Żono, podejdź tutaj, porozmawiaj z nim o gotowaniu, pośpiewaj o święcie rabatów, w sumie czemu by nie. Pochwal go, że tak pięknie pracuje, no i go obejmij, tak. Pobądźcie troszeczkę ze sobą, moi drodzy. Jeszcze mam taką ochotę postarać się z nią o dziecko <laughs> ostatniego dnia. Ale dobra, nie będę, bo wiecie co, już chciałabym przejść do kolejnego pokolenia, a nie robić kolejnego Borejka z Pauliny i Waldemara. Także wy sobie tutaj po prostu porozmawiajcie, poprzytulajcie, pobądźcie po prostu trochę ze sobą. Co bym chciała, Tosia, żebyś ty zrobiła? Aha, wiem, co bym chciała, żebyś zrobiła. Zajmij się ogrodem. Podlej Wszystko zrób to, co trzeba. To chyba nie masz za dużo umiejętności ogrodnictwa, więc właśnie dam ci szansę, żeby tutaj trochę to ogarnąć. Pszczoły, widzę, są wkurzone, więc nie będę cię zmuszać, żebyś się nimi zajmowała. Nie mamy też żadnych, widzę, plonów do zebrania, więc tylko podlejesz teren i troszeczkę zbierzesz umiejętności, a potem zajrzymy, zobaczymy, co mamy w lodówce. O, mamy dużo gruszek. To zrobisz sok z gruszek. Szkoda, że soków nie można na Plopsy wystawiać. Zrobisz sok z gruszek. Proszę cię bardzo. Wrzuć składniki. Wy, widzę, macie się już ok, więc zrób kolejny mebel. Natrzaskamy tych mebli, czemu nie? Tobie się, widzę, jakaś relacja z mężem zrobiła. Czy trzeba coś uprać? Pewnie trzeba, ale to będzie zadanie dla Pawła. Przeszukaj kieszenie i zrób pranie. Jak już mówiłam, odchudzamy go. <laughs> Jak ci idzie, uruchom, a potem możesz tutaj podejść. Twój mąż będzie robił pranie, a ty możesz sobie... O, podziel się wielkimi wieściami. No oczywiście zrób to koniecznie. Kompletnie zapomniałam. Powinnaś to zrobić już wcześniej. Wiesz co, przebiorę cię, bo mnie denerwuje, że jesteś tak elegancko ubrany. W ogóle wszyscy mnie trochę denerwujecie w tych strojach. Jest chyba gorąco, więc wydaje mi się, że no jest ciepło, więc chyba możesz na gorącą pogodę założyć. Nie będzie ci jakoś bardzo źle. O Boże, dlaczego mi tak się tnie gra? Co się stanęło? Chyba mi się komputer przegrzewa. Jestem, słuchajcie, u rodziców i nagrywam w ogóle na innym mikrofonie, więc może mnie być dziwnie słychać. Ale ostatnio ciągle mnie dziwnie słychać przez to gardło, więc wszystko jedno. Dobrze, widzę, że męża poinformujesz dopiero jak skończy pranie. Ale zrobiłam, nie? Faceta wysłałam, żeby sobie prał w 1900 roku. A co? Przyszła Zuzia. Przyszła Zuzia i zobaczcie, kogo nam przyprowadziła ze szkoły. Tomka, swojego, czekajcie, nie kuzyna, tylko ona jest jego ciocią. <laughs> Okej, no fajnie. Fajnie, a my sobie w ogóle zaprosimy tutaj też resztę rodziny, bo będziemy urodzinować. Zaprosimy gości, chociaż nie możemy zrobić prestiżowego wydarzenia, bo mamy jakieś święto rabatów czy coś, a nie chciało mi się go wyłączać. Mamy sałatkę ogrodową, którą zrobiła Tosia, bo pomyślałam, że zrobimy coś lekkiego, mamy lato, więc to tak akurat. Tosia widzę, o, bo Tosia też zrobiła soczek, więc będziemy dzisiaj znowu soczek pili. Oj, chyba będą mieli, słuchajcie, będą wszyscy alkoholikami tutaj, ale dobra, trudno. Muszę wyjąć tort. Tradycji musi się stać zadość. Myślę, że to jest ostatnie użycie <laughs> tego tortu. Chociaż nie, no może jeszcze Zuzia. Zobaczymy. Was zapraszam do zebrania się w kuchni. W sumie w salonie może bardziej powinni, ale kurczę, ta kuchnia jest taka fajna, rodzinna, więc myślę, że w kuchni będziemy głównie spędzać czas i w kuchni będziemy się... Jezu, co ja robię? Masakra.
W kuchni będziemy głównie spędzać czas i się spotykać z ludźmi i w ogóle. Tak mi się wydaje. Dobrze, Paulinko kochana, weź ty też usiądź i rozmawiaj tutaj. Ojej, a dlaczego Górecki jest rozgniewany? O, zobaczcie, przyszła też jego żona. Dobrze, gruszynka. Jest sok z gruszki, więc też go tutaj gdzieś postawimy. Kurczę, nie bardzo mam gdzie go postawić, a niech będzie tutaj. No i też, no usiądź, usiądź moja droga, usiądź. Świeczki na torcie są. Jaś usiąść, aha, zajęło. Podsiadła cię Górecka, no jakże ona mogła, jakże ona mogła, no trudno. A teraz matka cię podsiądzie. Widzisz? Mamy za mało krzeseł, mamy... <laughs> Nie, biedna! Jak wy tak możecie traktować kobietę w ciąży? No co wy? Dajcie jej usiąść. Dobra, nieważne. Podziel się wielkimi wieściami tutaj z siostrą swojego męża. Opowiedz jej hermetyczny dowcip. Możesz też w sumie Góreckich poznać. Czemu nie? Wesołe zapoznanie i pana Miotka, który jest przyjacielem twojego ojca, twojego teścia, a i jeszcze męża. Tak, przywitaj się ze wszystkimi. Paweł, czy ty wszystkich znasz? Chyba nie. Porozmawiaj z siostrą dokładnie. Spędźcie sobie tutaj wszyscy razem trochę czasu. Chociaż wczoraj była impreza, spędzaliście czas razem, dzisiaj jest kolejna impreza, znowu spędzacie czas razem. Ale zobaczcie, jaki to jest piękny widok. Super. Świetna z nich rodzinka, naprawdę uwielbiam ich totalnie. Wszystkich. No dobrze, a gdzie jest mama? Jesteś tu gdzieś, kobieto? A jesteś, o Jezu, zgubiłam cię. Totalnie cię zgubiłam. No dobrze, to może zróbmy tak, no ty zacznij, Waldek. Wypowiedz życzenie, Waldemarze. Uwaga. Tata zdmuchuje świeczki. Brawo, Waldemar, dożyłeś takiego sędziwego wieku. Jej! I go pykło gdzieś tam. Waldemar zmienił grupę wiekową. O, mój kochany Waldemar. Jaki przystojny staruszek z niego. <laughs> Super, trochę go potem przebierzemy. No dobrze, no i kolej teraz na Paulinę. Wypowiedz życzenie. Gratulacje, Paulinko. I co? Paulinka się nie postarzała. <laughs> Ej, nie wiem, co się stało. Nie postarzyło mi Paulinki. Ale Boże, co się dzieje z tą grą? Czy wy to widzicie? Masakra jakaś. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi. Paulina się nie starzeje, jest jakiś bug, zdmuchnęła świeczki 2 razy i się nie postarzała. No nic, myślę, że grają za chwilę, chyba że jest w ciąży, ja o tym nie wiem. Myślę, że grają po prostu postarzy później. Dobra. Tort chowamy do wyposażenia, a zapraszam teraz wszystkich na posiłek i na sok. Bawcie się, jedzcie, pijcie, słuchajcie muzyki i spędzajcie miło czas. Słuchajcie, mamy dramę. Miałam się już przenosić do Beatki, ale mamy dramę. Nie zauważyłam, będę musiała obejrzeć bardzo dokładnie, co też tam się działo, bo <laughs> Tośka z kimś flirtowała i Paweł jest zazdrosny, a ja nie mam pojęcia z kim i kiedy. I jestem strasznie ciekawa, z kim Tośka flirtowała. Olśniewające oczarowanie. Ale nie wiem kto, nie mam pojęcia. Jeżeli zauważycie coś oglądając, albo może ja zauważę coś składając, to będę wiedzieć. Dawajcie znać w komentarzach, czy coś widzieliście. Dobra, kochani, lecimy sobie do Beatki. Tak, Ignaś miał zły sen, więc może, moja droga, sprawdź, jak ma się małe dziecko. On ma tutaj, co prawda, zaznaczone, że ma się bawić, ale może mama tutaj niech przez chwileczkę się nim zajmie. Właśnie, zapytaj go, jak on się miewa, co się stało i co to był za straszny, straszny sen. Czy on ci powie, och, jak go ładnie objęłaś, no po prostu uroczo. Ale <laughs> jemu się nie spodobało. Jejku, myszko kochana, no ale dobrze. Weź go jeszcze, możesz się z nim pobawić, o właśnie, spędź z nim chwilę, a potem idź sobie na dół i coś sobie zjedz. Tak, Beatka postanowiła spędzić dzisiaj trochę czasu z synem, gdzieś na jakiejś plaży, wiecie, troszeczkę się odprężyć, pobyć trochę z dzieckiem, więc chciałabym, żebyś zapakowała na wynos. To zrób to proszę, jak już skończysz jeść. To zapakuj na wynos 2, żebyś miała dla siebie i dla małego. I mały jeszcze śpi i musi się załatwić, więc w porządku, to zajmijmy się tym jeszcze, zanim sobie pójdziecie. Ucz go korzystania z nocnika. Kochanie, wstajesz? Wstajesz. Dobrze. A ty jak się czujesz, malutki? Ty się czujesz dobrze. To może weź tutaj, o, poprzytulaj się do tego dużego misia, pogawosz, posprawdzaj.
Ty jesteś głodna, więc sobie zjedz. Ty też jesteś głodny, więc sobie zjedz. A my no jak się uporamy, to skoczymy sobie na jakąś plażę, spędzić tam troszeczkę czasu. Nieposłuszny mały sim. No jakże to tak? No proszę, ty masz żółwia Tymka, którego chyba dostałaś jeszcze od swojej mamy. Wiesz co, to może daj go synowi, co? Możesz mu dać prezent? Wręcz prezent. O, daj mu żółwia Tymka. Swoją zabawkę z dzieciństwa, którą dostałaś od mamy. Oj, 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 jaki brudny nocnik. Ktoś tu będzie musiał ten nocnik sprzątnąć. Tu widzę, że nawet chyba coś nie poszło z tym <laughs> nocnikiem do końca. Ale to nic. Co, spodoba ci się, Ignasiu, prezent od mamy? No Boże, Boże, a co to? Co? Podobało się chociaż trochę? Tak niekoniecznie. Nie, no prezent się podobał, tylko tu był mały wypadek z nocniczkiem. No trudno. Ajajaj, Tomek, wiesz co, posprzątaj i wyczyść nocnik, a my się zbieramy, bo nas noc zastanie. Gdzie ty idziesz, kochanie? Gdzie ty wędrujesz, robaczku? Baw się w wodzie, aha. No dobrze. Kochana, ty wiesz co, to ty idź za nim. Podejdź tutaj. Możesz tu podejść, bo tutaj dziecko będzie się teraz bawić w wodzie i trzeba go pilnować, żeby się nie utopił nasz mały chłopczyk. Także tak, właśnie, pilnuj dziecka w wodzie. To ważne jest, żeby go pilnować. Mamy osiągnięty kolejny poziom wyobraźni, no fantastycznie. <laughs> Super. Och, dobrze. Myślę, że powinnaś się trochę tutaj zająć jego, nie wiem, może go pouczmy czegoś. Czy tobie coś trzeba? Nie. No to może go pouczmy, co? Więcej opcji, co możemy? Nie mamy przy sobie żadnej książki, ale może fiszki w takim razie, chodź. Troszeczkę się zajmiemy też jego edukacją na tej plaży, w takich przyjemniejszych warunkach. Wspaniale, to jest kibelek, do tego się robi siusiu i kubkę. <laughs> No ale słuchajcie, zawsze lepiej się uczyć w takich okolicznościach przyrody niż w zamkniętym w domu, prawda? Zobaczcie, jak tu pięknie i jak ciekawie.
Sonoy.
No dobrze, myślę, że dosyć tej nauki, bo Beata jest głodna, mały też pewnie za chwilę będzie. Ktoś nam tutaj zrobił hamburgery wegetariańskie, więc sobie zjemy. Mały też sobie już wziął i zaraz tutaj gdzieś sobie usiądzie, żeby wciągnąć tego hamburgerka. Także dzieciaczki nie będą, dzieciaczek nie będzie głodny. Tutaj widzę, jakiś obcy facet do nas podszedł, ale my nie chcemy mieć z nimi do czynienia, ale widzę, że tutaj zobaczcie, ilu tu znajomych naszych. Możesz z nim porozmawiać o gotowaniu z Bosmanem Nowickim. No proszę, proszę, z Bosmanem. Tak. Ja tutaj, wiecie, jestem. Zawołaj go i jego też, zawołaj, podejdźcie tutaj. O kurczę, zobaczcie, wszyscy przyszli. Ale fajnie. Mały, co tobie? Dlaczego ty jesteś smutny, skrzywdzony? Ale kto cię krzywdzi, koteczku? Kto cię krzywdzi? O, musi do toalety, więc zaraz będziemy wracać do domu, no ale skoro już oni tu wszyscy przyszli, to wiecie, no skorzystajmy. Rozmawiaj z nieznajomym, porozmawiaj, no, tych, no, niby ich nie znasz, no dobrze, no w sumie tak. Tutaj nie, z tym gościem nie, ja chcę, żebyś rozmawiał z naszymi tutaj przyjaciółmi. O, tu mamy jeszcze, z Luim się znasz o wiele lepiej, ale właśnie fajnie by było, jakbyś się też zapoznał z tymi pozostałymi, więc gadaj tu sobie i z tym panem też. Tak, Beata, fajnie, że się spotkaliście, fajnie, że właśnie jest okazja, żeby troszeczkę spędzić chwilę czasu razem, więc może parodiuj innego sima, tak, porozmawiaj tutaj z nimi, pochwal się tym swoim małym berbeciem. <laughs> Fajny chłopak, mały, tak? No dobra, ale wiecie co, będziemy już sobie, będę już wracać Beatą do domu, bo małemu chce się siusiu, więc nie będę, i jej zresztą też, więc nie będę tu już dłużej ich męczyć. Także skończymy na dzisiaj ten odcinek. Zapraszam Was, moi drodzy, do komentowania, lajkowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was również na naszego simowego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. A z Wami już się żegnam, życzę Wam miłego simowania. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!
To twoja wina. Gdyby nie twoje przepowiednie, Beata byłaby teraz z nami.
Przypominam ci, chłopcze, że sama podjęła tą decyzję.
Gdyby nie ty, przekonałbym ją. Pojechałaby z nami, nic by się nie stało.
Nie moja wina, że duchy bywają nieprecyzyjne.
Te twoje duchy. Zapytaj ich teraz, gdzie jej szukać. Co się z nią stało? Masz się tego dowiedzieć.
To nie tak działa, nie mogę im rozkazywać.
Nie obchodzi mnie, jak to zrobisz. Błagaj, przekupuj. Wszystko mi jedno. Masz ją znaleźć.
Dobrze, siadaj. Siadaj, będę potrzebowała pomocy. Najpierw popatrzmy w przeszłość.
Zabiję ich. Znajdę ich i zabiję.
Idiota. To ich chcesz szukać czy jej?